Goldsworthy Gurney, angielski chirurg i wynalazca urodzony czternastego lutego tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Po ukończeniu szkoły średniej kontynuował naukę o kierunku medycznym. W tysiąc osiemset czternastym roku poślubił Elizabeth Symes i już na początku przyszłego roku na świat przyszła ich córka Anna. Gurney wraz z rodziną przeniósł się do Londynu, gdzie pracował jako chirurg oraz prowadził wykłady z chemii, otrzymując przy tym miano wykładowcy. W tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku, rok po narodzinach kolejnego dziecka, został oznaczony złotym medalem za opracowanie palnika tlenowo-wodorowego. Przez kolejne lata Gurney skupiał się na powozach parowych, lecz po wielu sukcesach zakończył karierę z powozami po eksplozji kotła. Następnie skupił się nad oświetleniem, gdzie poprzez wtłaczanie tlenu do płomienia miało zwiększyć jego blask. W tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku Gurney pochował swoją żonę Elizabeth. Dziesięć lat później pochował swojego syna Johna. W latach pięćdziesiątych poślubił trzydzieści siedem lat młodszą Jane Bailey i w tym samym roku zdobył kilka patentów. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku otrzymał tytuł szlachecki i niestety również w tym samym roku doznał udaru mózgu, po czym zamieszkał wraz ze swoją córką Anną w Rec. Zmarł dwudziestego ósmego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku w Rec.